Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny GAIA. Dziś jakie oczekiwania ma ta osoba wobec Ciebie? Przybliż sobie energię tej osoby. To wcale nie musi być aspekt tylko i wyłącznie romantyczny. To może być każda inna relacja, która Cię nurtuje. Ja Wam bardzo dziękuję za obecność, za lajkowanie, za komentarze, za subskrypcję oczywiście wszystkich długoletnich subskrybentów bardzo serdecznie pozdrawiam. Nowych również bardzo dziękuję, że się zdecydowali. I pozdrawiam również nadal tych, którzy twardo oglądają nasze, nasze spotkania zza krzaka tak zwanego. No i zapraszam do zasubskrybowania. Zza krzaka gorzej widać. <laughs> No. Także serdecznie zapraszam, a my sprawdzamy, jakie oczekiwania ma ta osoba wobec Ciebie. Poproszę strumień bezwarunkowej miłości o przekaz dla widzów tego filmu, niezależnie od tego, kiedy oglądają, jakie oczekiwania ma osoba, o którą zapytają, wobec tego kogoś, kto pyta. Przekaz jest kolektywny, więc nie z każdym może rezonować. Proponuję podejść do tego jak do inspiracji, jak do tajemniczego czegoś, co jest w skrzynce czarodziejskiej i można się z niej czegoś ciekawego dowiedzieć. Również przypominam, że tego typu rozkład, jaki teraz mamy, jest możliwy do zamówienia. Informacja, w jaki sposób zamawiamy i gdzie uiszczamy opłatę, jak potwierdzamy mailem. Wszystko jest tutaj pod filmem. Serdecznie zapraszam. Cena takiego jednego czytania osiemdziesiąt złotych. No i zobaczmy, jakie oczekiwania ma ta osoba wobec Ciebie. Sąd ostateczny, rycerz mieczy, pięć buław, Arcykapłanka, as buław. Oj, za daleko wyjechałam. Tak. Sześć kielichów. Czekajcie, podniosę troszkę. O, fajnie. Ciekawe, bo w tej talii jeszcze sześciu kielichów nie widziałam i są takie urocze. <laughs> Dobrze. Sześć kielichów. Wieża. Trzy miecze. Tak. I dziewięć mieczy. Od spodu księżyc. Hmm. <clears throat> Jakie oczekiwania ma ta osoba wobec ciebie? Tutaj mamy same wielkie arkana i widać, że coś w podświadomości tej osoby no, zmieniło się w sposób błyskawiczny, powoduje zaskoczenie, poszukiwanie wewnątrz siebie, zrozumienia tego, o co w tym wszystkim chodzi, a jednocześnie jest to coś, co powoduje właśnie taki rodzaj przebudzenia, zrozumienia pewnych jakichś życiowych hmm, etapów, czegoś, co już nie będzie nigdy takie samo i coś, co w, powoduje również wzbogacenie. Wieża i sąd ostateczny, no to są summa summarum podobne energie, tylko że wieża się dzieje nagle, a sąd ostateczny, no to wzywa do tego, żeby to w jakiś sposób wykorzystać do dalszego działania, do dalszego rozwoju. Spadłeś, powstań, tak? Padłeś, powstań. No i ta osoba do przeszłości u tej osoby przechodzi takie zadziwienie, że jednak coś takiego jest możliwe, coś się stało i nie wiadomo dlaczego. I, i ta osoba oczekuje, po pierwsze, że będzie można z tobą na ten temat porozmawiać, że to będzie coś, co, że podasz pomocną dłoń, że wyciągniesz do nowego początku. Ta osoba też się trochę obawia tego, co ty zrobisz. W tej chwili jest pełna obaw, dlatego że jednak to, co się wydarzyło jako wieża i właśnie otworzyło oczy tamtemu komuś.
I chciałby porozmawiać, chciałaby porozmawiać, a boi się. Ma konflikt wewnętrzny i oczekuje od ciebie, że to ty wyciągniesz pierwszy, pierwsza tą dłoń, że będzie pięknie, miło i tak jak kiedyś i w ogóle, że będzie ciu, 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 pi, pi, pi. No ale również oczekuje tego od ciebie, żebyś ty w jakiś sposób ukoiła nerwy, czy ukoił nerwy tego kogoś. Generalnie ta osoba nie wie, co będzie, tak? Mamy tutaj te dwie wieże i tu te dwie wieże i ogólnie tu wieżę i tu wieżę. I mm, ta osoba z jednej strony nie wie, co będzie, a z drugiej strony sama ukrywa pewne rzeczy nadal przed tobą. W związku z czym oczekuje od ciebie, że w jakiś sposób ukoisz w przyszło-, że w przyszłości nadejdzie to, że ukoisz jego, jej konflikt wewnętrzny, ukoisz jego nie, niepokój tym, że wróci to, co było, że wróci takie milutkie, słodziutkie, że każdy wróci na swoje miejsce w całej tej układance, w waszym systemie. Bo teraz ta osoba jest raczej pełna niepokoju, nie wie, z kim rozmawiać na tematy, które ciebie, które was dotyczą. Chce, żeby ją wyciągnąć właśnie do nowego, takiego mm, idealnego początku energetycznego, żeby to nie bolało, żeby to nie rozdrapywało ran, bo jednak tu widać, że ta osoba oczekuje od ciebie tego, że będziesz takim swego rodzaju Bogiem, który po, e, ukoi wszelkie nerwy związane z czymś, co się w życiu tej osoby wydarzyło. Ogólnie między wami jest niewiadoma i ta osoba no, chciałaby, żeby ta niewiadoma się w jakiś sposób wyjaśniła, a tutaj się nie wyjaśni, a raczej powiedziałabym, że się em, sporo zmieni, y, po prostu ta transformacja nastąpi. Ta transformacja nastąpi i prawdopodobnie ty poczujesz, co jest twoją prawdziwą drogą, taką bez wyrzutów sumienia. Zobaczmy w takim razie, jaka jest dodatkowa rada dla ciebie. Jaka jest dodatkowa rada dla ciebie? Tak. Mamy tutaj to.
No, miało się tak stać. To właśnie tak miało być. Hm. No, tyle kart transformujących, no trudno, żeby, trudno, żeby <laughs> mogło być inaczej, prawda? Tak miało być. No i zobaczmy, jaka jest afirmacja dla Ciebie teraz. Jaka jest dla Ciebie afirmacja? Może to akurat położę tu. Tak miało być. Tak oto miało być. To jesteś Ty. A to jest być może ta osoba, która właśnie przechodzi przez ten most zrozumienia, albo nie przechodzi. To już jest jego, jej osobista transformacja. A dla Ciebie ukoj, ukoj siebie, czyli sprowadź ukojenie do swojego ja. Akceptuję i kocham siebie. Piękne, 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 piękne. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.